Witam wszystkich bardzo serdecznie, cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę wam, jak dostać się i jak profitować na jednej z lepszych miejscówek do profitu właśnie na takich niższych levelach. Można się już tam dostać od czterdziestego levela. Co trzeba zrobić, to początek Banshee Questa, początek questa z biblioteką. Już uploadowałem dostęp na spiralę, więc bibliotekę będziecie musieli zrobić, a następnie możecie się tutaj dostać. Jeszcze sobie tylko zabijemy strach na wróble, może karta spadnie, nie tym razem. Tam u góry pojawi się napis, yy, link, który was przeniesie do dostępu na bibliotekę. Pierwszy Love Stories Banshee Questa. Jeśli to zrobicie, od razu będziecie mogli się dostać tutaj. Jesteśmy na Kebelesie, idziemy sobie w tą stronę, idziemy tu, wchodzimy do dziury, wybijamy szlam i będziemy zabijać chrząszcze. Mi te chrząszcze za dużo nie robią, ale na mniejszym levelu może, może być różnie. Pamiętajcie, że możecie tutaj użyć na przykład znikania i wtedy tutaj potwory was nie widzą. Taki czar jest dostępny dla łowcy, albo możecie ubrać specjalny pierścień. Ja sobie tu wszystko zresetuję, żeby wam pokazać, ile tutaj można zarobić. Oczyścimy wszystko, żeby nic nie było. Zaczynamy chwilę, pobiegamy. I tak, moi drodzy, mamy zero, zero, zero i biega się tu w ten sposób. Tu mamy elitarne potworki w le-, po lewej stronie. Po prawej stronie mamy instancję, a tu mamy dalszy quest do wykonania Banshee Questa. Kolejny to jakby kolejną zagadkę, ale ogólnie będziemy biegać tutaj instancję i później tu będziemy wracać i znowu z instancję, dlatego że sama instancja nie będzie wyrabiać z respem, przynajmniej mi na tym levelu. A level, który mamy teraz, to jest trzysta siedemdziesiąty trzeci. Dobra, zobaczmy, ile uda się zarobić, więc czas start. Zaczynamy. A, i jeszcze jedna ważna sprawa. Tutaj można brać polowania, czyli taski. I te taski no dużo dają, bo jest bardzo dużo expa. Warto tutaj przyjść, jak, przyjść jak jest dwa razy łup, no i na pewno jak są złote potwory, bez wątpienia. A my żadnych boostów teraz tutaj nie mamy, więc jesteśmy na, na zero, można powiedzieć. Jakie przedmioty się tu sprzedaje? No to wszystkie te nogi chrząszcza, głowy chrząszcza i, i tak dalej. No i co tu jest fajne w, akurat w tym spocie? Że nie musimy tych przedmiotów nigdzie sprzedawać, nie musimy się bawić w żaden market, tylko idziemy do N P C-ka i wszystko sprzedajemy u niego. Jest instant cash, nie? Od razu mamy hajs, to jest, to jest świetne. Lipa jest na tym spocie, jak zawsze są trzy cztery osoby, dlatego się chodzi na, te, na tą instancję. Teraz jakoś dużo ludzi nie ma, nie? dziesięć minut chcę tutaj sprawdzić i po dziesięciu minutach pójdziemy, wyjdziemy stąd. No i tu jesteśmy, tu jest właśnie ostatni ten room, tutaj się robi tą zagadkę na Banshee Questa, trzeba oddać wszystkie przedmioty, które po jednym przedmiocie, które wypadają z tego chrząszcza i to nam zalicza quest, no ale my wracamy właśnie do tej instancji. Można tutaj jeszcze na dół iść tą odnogę, ale to zależy już, czy res będzie wyrabiać, czy nie. I na tej zasadzie tu będziemy biegać. Mamy szczęście, bo tutaj teraz nikogo nie ma, chyba, ale zwykle to jest naprawdę tutaj sporo osób. Uwaga, dziesięć minut, dobra. dziesięć minut mamy expa cztery przecinek dwa K K, bez żadnych boostów, bez niczego. Pójdziemy sprzedać cały łup, który mieliśmy przez te dziesięć minut i zobaczymy, ile udało się zebrać. Tylko no nie liczyłem potionów, które tu wypiliśmy. Łowcom dużo się tych potionów wypija. Ile to będzie pieniędzy? Sam jestem ciekaw, bo nie robiliśmy takiego eksperymentu. No trochę tego jest. Zobaczmy. Ja starałem się, nie będę ukrywać, starałem się zabijać y, możliwie jak najszybciej te potwory. Więc jeszcze raz, żeby mieć dostęp na chrząszcze, trzeba zrobić bibliotekę. Czyli wziąć questa, zrobić bibliotekę i oddać quest. Idziemy tutaj. I słuchajcie, w dziesięć minut zrobiliśmy trzysta osiemdziesiąt k golda. No to myślę, że jest to dosyć sporo. I oprócz tego jeszcze wbiliśmy siedemset dwadzieścia k expa. trzysta osiemdziesiąt k. Wyobraźcie sobie, co by się działo, gdybyśmy mieli jeszcze aktywne dwa razy łup. Dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o YouTube, to tyle, a my streamujemy dalej. Pa, pa, YouTube'ki, cześć.